Tegoroczne zawody narciarskie o Puchar Dyrektora ZG Polkowice-Sieroszowice zgromadziły na starcie ponad 120 osób. A słoneczna pogoda sprzyjała dobrej zabawie, no i oczywiście sportowej rywalizacji. Oprócz pracowników Sierpolu w imprezie brały udział również rodziny, co stworzyło miłą i wesołą atmosferę, szczególnie że organizatorzy przygotowali masę atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla starszych. W zmaganiach na torze pomocne były porady specjalistów i możliwość wypróbowania topowego sprzętu narciarskiego. Każdy podczas imprezy mógł znaleźć coś dla siebie. Zadowoleni byli zarówno pracownicy, jak i organizatorzy.
Wspaniała impreza, tak jak wspaniała pogoda. Jesteśmy organizatorem imprezy dla oddziału Polkowice-Sieroszowice KGHM Polska Miedź. Jest to kolejna impreza w ramach aktywizacji załogi. Zresztą wspaniałej aktywizacji, popisują się tu niesamowitymi umiejętnościami, dają z siebie wszystko. Myślę, że takich pomysłów życzymy każdemu oddziałowi, bo Spartakiada w narciarstwie alpejskim jest wspaniale zorganizowana i myślę, że to jest kapitalna zabawa dla wszystkich pracowników tego oddziału, którzy wzięli udział.
Dla pracowników zawody stanowią odskocznię od pracy i rzeczywistości, a zwiększająca się co roku frekwencja potwierdza opinię organizatorów, że tego typu rywalizacja na łonie natury połączona z dobrą zabawą i integracją są dla pracowników bardzo ważne.
Świat pędzi coraz szybciej. W pracy działamy pod stresem, jesteśmy zaabsorbowani realizacją zadań, projektów, więc na pewno taka inicjatywa, gdzie możemy spotkać się na łonie natury, zrelaksować, odstresować, zintegrować nasze społeczeństwo, jest chyba w każdej firmie jak najbardziej mile widziana i przez pracowników, no i oczywiście przez bossów.
Zawody w Szklarskiej Porębie to nie tylko jednorazowa impreza integracyjna, ale element budowanego od kilku lat programu Aktywny i Zdrowy Sierpol.
W ramach tego programu chcemy, żeby nasi pracownicy do pracy przychodzili odprężeni, zrelaksowani, wypoczęci, no i w dobrej kondycji fizycznej oczywiście też.
Każdy uczestnik zawodów trasę pokonywał dwa razy. Wielu specjalistów od slalomu miało chrapkę na puchar, jednak stok okazał się bardzo wymagający. Najszybszy na trasie był Sebastian Mamczur, zastępca sztygara oddziału E5, który sięgnął po trofeum drugi rok z rzędu.
Od 30 lat jeżdżę na nartach. Udało się podtrzymać formę z tamtego roku. Bardzo fajna forma, fajnie, że teraz dzieciaki mogły również pojeździć.
Podobne emocje wzbudziło współzawodnictwo pań, gdzie najlepsza okazała się Maria Kubacka, dla której oprócz wygranej liczy się przede wszystkim zdrowy wypoczynek całej rodziny.
Wszyscy czynnie uprawiamy sport i bardzo to lubimy, także jak widać dzieci od najmłodszych lat też jeżdżą na nartach, jeżdżą na rowerze. No i taką dewizę wyznajemy, że sport to naprawdę jest bardzo ważna rzecz w naszym życiu.
Na stoku rywalizowali zarówno starsi, jak i młodsi miłośnicy narciarstwa. Każdy chciał zająć jak najwyższe miejsce i wznieść puchar, były też zapowiedzi rewanżu i poprawy wyników.
Ona piąty raz dopiero w tym roku jest na nartach. Ona miesiąc temu nauczyła się jeździć na nartach. Tak, uczyłem 14-letnią wnuczkę i teraz jest następne pokolenie i daje radę. Mało tego, trochę niezadowolona, bo zajęła tylko trzecie miejsce. Ale mówiła, że się poprawi. Poprawi. W przyszłym roku powiedziała, dziadek, dziadek, zobaczysz, gdzie ja będę w przyszłym roku na pudle. Nie telewizor, nie komputer, a góry.
A czy miejsce, ale impreza tak, ale czy
Piękna, piękna sportowa rywalizacja, naprawdę warto takie imprezy tworzyć.
Tegoroczne zawody Sierpolu zgromadziły 50 osób więcej niż w ubiegłym roku. Zdrowa rywalizacja, zabawy dla maluchów, ciepły posiłek i wyśmienita organizacja sprawiły, że wszyscy bawili się znakomicie i nie zapominali o tym, że najważniejsze było to,
Że spotkaliśmy się tutaj, że jesteśmy razem i że na waszych twarzach goszczą uśmiechy. Także dziękuję za wasz udział, gratuluję za te zjazdy, za współzawodnictwo i do zobaczenia za rok.